Zostajemy w Siemianowicach Śląskich. Sezon halowy w hokeju na trawie wkracza w etap decydujących rozstrzygnięć. Dziś rozegrano trzeci, ostatni turniej fazy grupowej pierwszoligowych rozgrywek.
W poprzednim sezonie rywalizację o awans do halowej Superligi na ostatniej prostej zakończyła nieobecna na parkiecie jedynka Miasteczko Śląskie. W tym roku przed podobną szansą stanęli hokeiści z Siemianowic Śląskich oraz Tarnowskich Gór.
Pokaże to ten turniej finałowy, do którego właśnie zakwalifikowaliśmy się. Tam dopiero się okaże, jaki ten progres jest duży.
Już drużyna też inaczej funkcjonuje, już zaczyna się zgrywać po prostu. Wiadomo, że dużo młodych zawodników doszło, także na pewno jest jakiś duży progres.
W trakcie pierwszego turnieju ósemka wygrała z HKS-em 5-3. Dziś natomiast to Ciaciana triumfowała 5-3 i to ona awansowała do turnieju finałowego z pierwszego miejsca w grupie.
Chcieliśmy właśnie wyjść z pierwszego miejsca, żebyśmy mieli lepszą drabinkę w finałach. Wykonaliśmy ten cel i liczymy, że uda nam się w finałach dojść do finału.
Brakło czasu chyba, żeby wyrównać, ale mieliśmy też tyle sytuacji meczowych, że to się potem wszystko mści.
Stawkę finalistów pierwszoligowej rywalizacji uzupełniły rezerwy Pomorzanina Toruń oraz hokeiści Startu Gniezno.
Nie zależy, jaki to będzie zespół, czy Gniezno, czy Pomorzanin, to będzie i tak trudny mecz, bo to jest półfinał.
Dużo zawodników i z Torunia, i z innych klubów gra w kadrze Polski, gdzie mają kontakt z zawodnikami, można powiedzieć, elity światowej i no, pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć.
Bezpośredni awans do Superligi 17 lutego zapewni sobie zwycięzca turnieju finałowego. 24 zaś wicemistrzowie zagrają w barażu z siódmym zespołem hokejowej elity.